Panie trenerze, nurtuje mnie jedna rzecz.
Słucham.
Gdzie się pojawił taki zawodnik jak Przemysław Myca? Bo chyba go nie ma dzisiaj.
Przedstawi się w czasie meczu i zobaczycie, że jest.
<laughs> Mam nadzieję.
Ja też.
Warta!
Sebastian, dzisiejszy mecz no nie był idealny. W pierwszej połowie trochę, mam wrażenie, spaliście, ale udało się strzelić bramkę. Jak to się stało, że jednak w tej drugiej połowie pod koniec przyszło to rozluźnienie i, i straciliście jednak ten ważny gol?
Myślę, że zabrakło szczęścia, że właśnie w ostatnich minutach nie udało się zapobiec utracie bramki. Taka jest piłka, no niestety. Jest okrutna i dzisiaj była dla nas okrutna. Czujemy się, jakbyśmy przegrali na pewno dzisiaj.
Dziś na pewno zmęczony, bo po raz pierwszy chyba od dłuższego czasu grałeś w wyjściowym składzie.
Ostatni raz dwa tygodnie w pierwszym składzie temu, dwa tygodnie temu.
Mhm.
Ale dobrze mi się grało, fajna pogoda dzisiaj była. Niestety szkoda wyniku, szkoda tej straconej bramki. To, to, to tak naprawdę będzie nas boleć. Myślę, że na pewno dzisiaj, może jutro, ale już w sobotę mamy kolejny mecz i myślę, że na tym należy się skupić.
Jeszcze na koniec pytam, jak noga, bo widziałem, że mocno tam zostałeś poturbowany w jednej akcji.
No dzisiaj mecz walki, wiadomo, typowa trzy, trzecia liga, jeszcze derby ziemi lubuskiej. A to jest normalne. Gram tyle lat w piłkę, że przyzwyczaiłem się już do takich sytuacji.